Ja tylko przypominam, że filmiki z moim komentarzem na temat na przykład problemu z kalendarzami adwentowymi, który był 2 tygodnie temu w sobotę o 14, właśnie są co 2 tygodnie w sobotę o 14, ale czasem pojawi się nadprogramowy odcinek też w sobotę o 14, ale w tą sobotę, w którym nie powinien być filmik. Dobrym przykładem właśnie jest tego ten filmik, który był o Wojanie i właśnie te nadprogramowe odcinki są o osobach z moim komentarzem. Tyle słowami wstępu, lecimy do filmu. No siema, z tej strony Myno. Mamy już końcówkę 2025 roku i no tak, znowu święta. Nie wiem jak wy, a ja mam wrażenie, że dopiero co zdejmowałem lampki z zeszłego roku, a tu znowu trzeba to wszystko rozwieszać. No życie. Przygotowania, które nigdy nie wyglądają jak w reklamie. Powiem wam tak. Co roku obiecuję sobie, że zrobię wszystko wcześniej. Prezenty wcześniej, porządki wcześniej, zakupy wcześniej. I co? Oczywiście kończy się tak samo. Biegam po sklepie 22 grudnia jak typ, który właśnie odkrył, że Wigilia nie jest w marcu. I człowiek jeszcze próbuje udawać, że wszystko pod kontrolą. Nie, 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 ja tu tylko patrzę, tak, tak, oczywiście, tak. Potrzebuję tej ostatniej kawy rozpuszczanej i paczki czekoladek, bo to dokładnie idealny prezent dla cioci. Tak, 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 którą widzę raz w roku, oczywiście, proszę panią, tak, tak. W internecie wszyscy wrzucają zdjęcia pięknych choinek, idealnych pierniczków i prezentów owiniętych jak z Instagrama. A u mnie? Choinka stoi krzywo, bo nikt nie chce jej poprawić. Lampki migają tak, jakby miały atak paniki. I jeszcze zawsze znajdzie się jedna bombka, która spadnie na sekundę przed tym, jak skończę dekorować. No klasyczek. Rodzina też jak co roku. Babcia pyta, czy mam kogoś. Wujek pyta, kiedy się wyprowadzam. A ja pytam sam siebie, czy na pewno jestem gotowy spędzić 48 godzin pod jednym dachem z tymi wszystkimi pytaniami. A mimo tego wszystkiego święta mają w sobie coś takiego, że chcesz narzekać, a i tak się cieszysz. Tradycje 2025 roku i to, co się zmieniło. No i w tym roku mamy taką nową modę. Prezenty praktyczne. Zero tam pluszaków, zero świeczek, zero skarpet z Mikołajem, tak jak to było kiedyś. Teraz to muszą być rzeczy do życia, czyli na przykład kubek, który trzyma temperaturę 12 godzin, nawet jeśli o nim zapomnisz, albo inteligentny koc, który sam dobiera ciepło. A jeśli ktoś dostanie zwykłe perfumy, to wygląda, jakby właśnie został wydziedziczony.
Ale najbardziej mnie bawi to, że co roku każdy kanał na YouTube wrzuca film Święta 2025, świąteczny klimat, co kupić na prezent. I wiem, wiem, to nagrał każdy kanał. Ale nie w tym roku, a ja jak zwykle chciałam dorzucić swoje 3 grosze, bo czemu by nie? Tak przy okazji, jeśli jeszcze tu jesteś, to zostaw suba. Do końca tego roku lecimy po 5000 subów, więc każda jedna osoba naprawdę robi robotę. No i pamiętajcie widzowie, za 2 tygodnie właśnie nie nadprogramowy odcinek, tylko ten taki, co powinien być normalnie, będzie długi. Naprawdę on będzie trwał, wydaje mi się, że ponad 20 minut, bo naprawdę tam będzie, zrobiłem na niego dużo researchu, zrobiłem dużo pracy w niego włożyłem, więc naprawdę wynagrodzenie dla mnie i w sumie prezent właśnie pod choinkę i na Mikołajki i na wszystko, to byłoby właśnie to 5000 subskrybentów, więc ja bardzo dziękuję. No dobra, koniec tej reklamy, wracamy. Podsumowanie! Ty, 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 ty. Więc jak tak podsumuję te święta 2025, to w sumie są takie jak zawsze. Trochę stresu, trochę chaosu, trochę śmiechu, trochę jedzenia, którego po trzecim dniu już nie możesz patrzeć, a i tak jesz, bo szkoda wyrzucić. I kurczę, mimo że czasem wszyscy mamy dość, to jednak fajnie jest na chwilę zwolnić. Posiedzieć z ludźmi, zobaczyć, że nawet jak jest bałagan i krzywa choinka, to i tak jest ten klimat. Dobra, ja znikam. Wesołych świąt, dużo chillku, mało stresu i widzimy się w następnym filmie. To co mówiłem, naprawdę wpadnijcie za 2 tygodnie, bo to będzie po prostu sztosik filmik. Trzymajcie się i do następnego.